Siema, tu Game Over osiem siedem zero. Chciałbym dzisiaj pokazać, gdy, o, gdy ulubiony obraz chcecie dać na tapetę, a nie umiecie go dać na tapetę. Inaczej, yy, kiedyś było inaczej niż teraz. Yy, pokażę wam, jak było inaczej i jak jest teraz. Wchodzimy w naszą przeglądarkę w Google i na przykład wpisujemy, nie wiem, Minecraft na przykład. Można sobie wpisać to, co się chce. Oczywiście grafika. Zakładka grafika. Pokażę jeszcze wyraźniej, gdzie jest. Tu, gdzie jest wyszukiwarka, to tu grafika. Wejdziemy w to. I teraz Minec, yy, przepraszam, Minecraft. I można zwykłe Minecraft, Minecraft tapety, budowle. I tutaj sobie wybieramy. Ym, Ja na przykład wybieram tą. Wtedy było tak yy, dawni, dawno, gdzieś rok temu lub dwa lata, było tak, że naciskało się na obrazek. Przepraszam za to, że się tak ścina. O, na przykład ten. I wtedy było tak, naciskaliśmy prawym przyciskiem myszki i pisało yy, i pisało ustaw jako pulpit. Yy, gdy tego nie ma, to ja zrobiłem tak, yy, że yy, przepraszam za to, że mi się tak ścina. Yy, zrobiłem folder tapety. Tu już mam kilka tapet. I tak, wyłączmy ten folder, albo nie wiem. I weszłem w, tak, w ten obrazek. Dałem na y, zapis grafikę jaką.
Dobra, ups. I teraz tak. Wchodziłem w zakładkę y, pulpit i tam miałem ten folder y, pulpit, tapety, ja mam taki ten i tutaj, przepraszam, i dajemy na pulpit. Tutaj jest ten folder, który właśnie zrobiłem i tam chcę mieć tą tapetę. U mnie to jest ten folder y, tapety, jak widzicie tutaj, tu. No to naciskamy ten folder i piszemy i naciskamy zapisz. Gdy nam się już zapisało, możemy zminima-, zminimalizować przeglądarkę. Wchodzimy w ten folder, w którym y, będziecie mieli tą tapetę. To była, przepraszam, to była ta tapeta. Więc dajemy tutaj prawym przyciskiem myszki na tą i klikamy w y, ustaw jako tło pulpitu. Widzicie? Po, przed, nadskanuj. Wciskamy. Y, ustaw jako tło pulpitu. I teraz powinniśmy mieć to. I tak mamy. I można zrobić tak. Tak jest ładnie. Ale mi się laguje. Dobra, więc nie będę już wam pokazywał, bo zobaczycie sobie na tym, na własnym ekranie. U mnie się laguje, więc y, tak dobrze nie będzie.